Witam wszystkich w wiosennym nastroju. Spotykamy się dziś w związku z wyjątkowym wydarzeniem oraz wyróżnieniem. W kwietniu miała miejsce konferencja Synergy Garden we Wrocławiu. Jest to coroczna konferencja dla szkół, które uczą metodą Teddy Edi. W tym roku nasza szkoła YES zdobyła statut partnera Super Premium. Oznacza to, że mamy ponad 200 kursantów na misiowych kursach. W tym roku miałam również zaszczyt wystąpić w roli prelegentki. Opowiadałam o tym, jak szkoła YES z małego misia stała się nieco większym niedźwiadkiem. A teraz wisienka na torcie. W tym roku na konferencji Synergy Garden nasza szkoła została wyróżniona i otrzymaliśmy statuetkę Gwiazdy EDU BEARS. Gwiazda EDU BEARS dla najskuteczniejszej szkoły na placu zabaw. Drodzy Państwo, nie otrzymalibyśmy tej nagrody, gdyby nie pewne osoby. Dziękuję wszystkim rodzicom za to, że dopilnowali, aby ich dzieci zalogowały się na interaktywnym placu zabaw. Dziękuję również pani sekretariatu Katarzynie Gromek, która bardzo skutecznie przypominała rodzicom, co trzeba zrobić. Dziękuję też wszystkim lektorom, a przede wszystkim tym, którzy byli najbardziej skuteczni. EDU BEARS wyróżniło trzech lektorów: Edytę Błaszczak, Annę Kosek oraz Joannę Golan. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za zaangażowanie i liczę na to, że w przyszłym roku szkolnym utrzymamy ten wspaniały wynik.